Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak w Bubble wyświetlić ładnie sformatowany tekst, który jest w formacie JSON. Nasz użytkownik wpisał coś brzydko, pogubił spację, nowe linie, a my weźmiemy to wszystko i ładnie sformatujemy. Najpierw przygotujmy sobie takiego brzydkiego JSONa. Tutaj mamy ładnego, on jest ładnie sformatowany, ma nowe linie, spacje, zagłębienia, zagnieżdżenia. Wszystko jest pięknie, więc go sobie kopiuję, wklejam tutaj, usuwam niektóre elementy, tutaj spacje, nowe linie, więc wszystko mi się zlewa w jedną całość. I taki brzydki JSON będę chciał sformatować do ładnego. Jak coś takiego zrobić? Na początku damy kontrolkę, w której będziemy mogli wkleić brzydkiego JSONa. Jest tutaj. Następnie damy drugą taką kontrolkę, w której będziemy już wyświetlali ładnego JSONa i dodamy sobie jeszcze plugin, który zrobi za nas całą robotę. Nazywa się JSON Pretty Printer i on za nas formatuje ładnie JSONa. Więc wrzucam sobie tę naszą nowy plugin tutaj i następnie podpinam sobie. W ugly JSON string wrzucam to, co wrzuci nasz użytkownik, czyli tutaj multiline input a value, a następnie tutaj w tym drugim multiline input wyświetlę sobie to, co nasz element, co nasz ten pretty printer przygotował, więc pretty printer JSON string i tym sposobem będę mógł to wyświetlić. Więc zróbmy preview i zobaczmy, jak to działa. Kopiuję sobie naszego brzydkiego JSONa, wklejam go, czekam chwilę i mam pięknie sformatowanego JSONa. Tym prostym sposobem za pomocą tego pluginu możemy właśnie formatować ładnie JSONy i na przykład zapisywać je potem do bazy danych. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału oraz do obejrzenia moich pozostałych materiałów. Cześć!